Cześć, zapraszamy na audycję Freeewolnie nakręceni. Dzisiaj z Wami Kamila Kruk i Orest Tabaka.
Witajcie.
Temat, który stwierdziliśmy, że będzie dobrym podsumowaniem tego, co do tej pory, bo dzisiaj już 16. nasza audycja. Będziemy dzisiaj mówić o tym, jak budować życie na swoich zasadach. Co to w ogóle jest?
Oraz troszeczkę opowiemy o zaletach, o wadach i o tym, jak się zabrać za to.
Orest, jak ty rozumiesz życie na swoich zasadach?
Wiesz, to bardzo łączy się właśnie i to takie jako podsumowanie też trochę tego już, co żeśmy w poprzednich audycjach mówili, ale dla mnie to jest coś takiego, że robimy w życiu to dokładnie, co chcemy. I to w taki sposób, jaki chcemy, a nie dlatego, że ktoś nam to narzucił lub też tak się powinno robić. Właśnie własne zasady to jest coś, co sami sobie ustalamy i dopasowujemy właśnie do siebie, żeby to nam odpowiadało, a nie komuś innemu.
Dla mnie to jest też takie odejście od tego, co już znamy, co jest takim utartym schematem, a znalezienie sobie tych swoich własnych rozwiązań.
Przy czym, żeby to znaleźć, bardzo często trzeba do tego podejść w dość mocno świadomy sposób, bo jednak nie zawsze da się znaleźć takie własne zasady, czy to, bo czasami to jest nawet życie na własnych zasadach, polega też na tym, że bierzemy rzeczy, które już znamy, które inni robią i też takie troszeczkę schematy, ale też pewnie część będzie takich rzeczy oryginalnych, takich nietypowych, takich wyłącznie dla nas. Więc dla mnie to jest bardzo świadome podejście i wymaga jakby dużej świadomości, samoświadomości poznawania siebie.
Ty uważasz, że po co warto to robić?
Wiesz, dla samego spełnienia siebie, bo jeżeli żyjemy życiem według innych zasad innych osób, to umówmy się, to nie jest do końca nasze życie. A życie mamy własne i troszeczkę warto by było moim zdaniem właśnie pożyć własnym życiem, bo tych lat na ziemi mamy całkiem niewiele.
Mhm. Mnie podoba się takie porównanie, że wspinamy się po jakiejś drabinie i warto wspinać się po dobrej drabinie, bo najgorzej, jeżeli wspinamy się, wspinamy na samą górę i dopiero na końcu okaże się, że drabina jest przystawiona nie do tej ściany. I dla mnie własne takie warunki, własne zasady, które sobie ustalamy, są takim dopełnieniem tego, żeby tą ścianę dobrze wybrać.
Właśnie to, co mówisz, żeby wybrać dobrą ścianę, dobrą drabinę i samemu decydować o tym, czy się tu wspinamy, czy tam wspinamy, jakim tempem się też wspinamy, bo to też chodzi o to, żeby mieć własne takie tempo swojego życia.
To są też takie kryteria, warunki brzegowe,
Moglibyśmy to tak nazwać.
według których decydujemy na przykład, czy dana praca jest dla nas atrakcyjna, czy nie, czy chcemy ją wykonywać, czy też na przykład już wiemy z doświadczenia, że to nie jest coś dla nas i będziemy się w tym męczyć.
Wiesz, przy czym czy coś nie jest dla nas, możemy rozpatrywać dwojako takie kwestie racjonalności, bo też mamy jakby jesteśmy w specyficznej sytuacji, każdy z nas ma odpowiednią sytuację i dla jednej osoby będzie to ok, rzecz, a dla innej już niekoniecznie. Ale też jest druga rzecz, o której bardzo często we współczesnym świecie zapominamy mimo wszystko, o tym, czy my się z tym dobrze czujemy. Nie? Czyli wracamy do domu i stwierdzamy, kurczę, dobrze było, to jest właśnie to, co chcę robić, a może się okazuje, że to nie do końca jest to. I czasem warto jest jednak posłuchać też tej takiej emocjonalnej sfery siebie, żeby zobaczyć, czy to jest na pewno dokładnie to.
Na razie trochę pływamy po tym temacie, bo bez konkretnych przykładów, ale już za chwilę będziemy konkretnie mówić o tym, co można zrobić i jak wygląda życie na swoich warunkach.
Rozmawiamy dziś o życiu na własnych zasadach i mnie bardzo ciekawi, jak ty stworzyłaś życie na własnych zasadach. Jak się do tego zabrałaś?
U mnie to mam wrażenie, że taki pierwszy świadomy etap, kiedy się za to wzięłam, to był pod koniec studiów, kiedy zastanawiałam się, co chcę robić i zadałam sobie takie pytanie, jak chcę w ogóle, żeby wyglądało moje życie.
Mhm.
Czyli zamiast skupiać się na tym, gdzie będę pracować i szukać tej pracy od razu, najpierw zastanawiałam się nad tym, to w jakich godzinach ja chcę pracować i czy w ogóle chcę pracować godzinowo.
Mhm. No tak.
Zastanawiałam się też nad tym, czy chcę więcej pracować z ludźmi, czy na przykład przy komputerze, czy z papierami, tak bym to nazwała.
Mhm.
I dzięki temu wyszło mi kilka takich kryteriów, które dla mnie akurat były wtedy ważne, bo to też warto podkreślić, że one mogą się zmieniać. Czyli na przykład to, że chciałam podróżować, to, że byłam pewna tego, że chcę pracować z ludźmi, ale też tego, że lepiej się czuję w pracy zadaniowej, projektowej, niż typowo w pracy takiej etatowej. A jak to u ciebie było?
Mhm. No właśnie, znaczy ja pierw chciałbym zapytać, jak to udało się stworzyć? Na ile to się udało stworzyć? Twoje założenia takie pierwotne.
Pierwotne założenia dość szybko, bo ja się zdecydowałam, że skoro już wiem, czego chcę i wiem, czego nie chcę, no to działamy, tak? Działamy w tym kierunku i można powiedzieć, że w tej chwili to bardziej dochodzą nowe kryteria, bardziej wyspecjalizowane albo w ogóle, ale nie, też takie poszerzone, o których wcześniej nie myślałam w ogóle, czyli na przykład teraz jeszcze bardziej idę w takie coś, że chcę pracować niezależnie od miejsca, w którym się znajduję, to znaczy
Mhm. Albo level wyżej. Mhm. Taka bardziej jednak praca zdalna.
niekoniecznie zdalna, bo teraz jadę do Lizbony prowadzić tam szkolenie, więc to też może być połączenie wyjazdu z pracą na miejscu lub właśnie to, co mówisz, taka praca zdalna, czyli biorę komputer po prostu i sobie pracuję.
Mhm.
Więc te moje kryteria tak modyfikują się, zmieniają w zależności od tego, jakby no, co już mi się udało osiągnąć.
Mhm. Trochę to brzmi jak taka zasada właśnie work and travel, którą też bardzo praktykuję.
Mnie się bardziej podoba hasło workation, łączenie pracy z wakacjami.
Mhm. O, bardzo mi się podoba to hasło. Wiesz, no, u mnie akurat się od tego nie zaczęło, bo praca jest elementem, który sobie dodałem do swojego życia.
Okej.
Natomiast bardziej u mnie takie świadome podejście do projektowania swojego życia wzięło się od No trochę wstydliwie można powiedzieć, ale od zaprzeczenia większości podejść moich rodziców oraz bliskiego otoczenia.
Ja myślę, że dla wielu osób jest to bardzo naturalne.
Tylko wiesz, bardzo często się okazuje tak, że my mówimy, nie będziemy tak jak nasi rodzice, a w perspektywie okazuje się, że bardzo powielamy ich podejście do życia. U mnie akurat bardzo udało się zrobić odwrotne podejście do życia, którym teraz zarażam moich rodziców, bo ja już dość wcześnie zauważyłem, że pewne osoby na przykład w moim otoczeniu w ogóle nie powinny mieć miejsca. I ja dość szybko zacząłem jednak pewne osoby gdzieś tam sobie odkrajać, wbrew temu, że się mówi, że no przecież przyjaciół nie wolno odrzucać, nie? Że przyjaciel to jest ktoś taki, który na dobre i na złe. No ja stwierdziłem, że jeżeli tego złego jest za dużo w tej relacji, no to niestety, ale to jest moment, w którym trzeba powiedzieć sobie papa i tyle. Więc
Okej, to jeden przykład, znajomi. A co jeszcze takiego wprowadziłeś?
tak. Następnie dość szybko jakby decydując się na studia, na które akurat trochę z żalem, ale poszedłem dlatego, że nie odmówiłem rodzicom, ale dość szybko się okazało, że ja w tym właśnie nie wytrwałem, bo bardzo posłuchałem siebie i tego, jak ja się z tym czuję. I po 2,5 roku jakby zarzuciłem studia, pomimo tego, że studiowałem faktycznie dla siebie. Jednak ten szczególnie drugi kierunek, który wybrałem wyłącznie dla siebie i okazało się, że on nie daje mi tego, co chcę, więc nawet za namową wszystkich skończ, skończ tam studia, nie, zrób jakiś papier, stwierdziłem, że nie, to nie jest dla mnie i tak to poszło dalej, że ja bardzo często jednak słucham siebie, tego, co odczuwam i jakby czy to coś mi pasuje, a nie tego, co ktoś mówi inny. Bardzo mnie zastanawia, co z zaletami, Kamila.
Najważniejszą chyba zaletą ustalania sobie życia na własnych warunkach jest to, że czujemy się spełnieni. Wydaje mi się, że to jest coś, co chyba wszystkie osoby, które już jakby zaczęły tak robić, tak? Czy już od lat działają w ten sposób, mają takie poczucie spełnienia. Poza tym też takiej mocy sprawczej, tego, że możesz kształtować swoje życie. I z jednej strony mam wrażenie, że jest to świadomość, która jest potrzebna, żeby w ogóle zacząć to robić, ale która zarazem wzrasta z każdym krokiem, jeżeli udaje ci się to życie tworzyć tak, jak chcesz, tak?
Bardzo mi się podoba ta moc sprawcza, o której mówisz, bo ona też pozwala jakby budować naszą własną osobowość. To, że mamy wpływ na to, jacy jesteśmy i co robimy. Coś, co może troszeczkę jest, mamy jakieś chyba takie często poczucie bezsilności, że no przecież nie mogę czegoś zrobić, bo coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. A tutaj się okazuje, że faktycznie im bardziej człowiek zapędza się, można powiedzieć, w ten taki trochę las własnych zasad i kreowania tego, ma coraz większy wpływ na to, co tak na dobrą sprawę może robić. Mnie bardzo inspirują przykłady różnych osób, które naprawdę mają tak skonstruowane życie, gdzie w tym życiu jest więcej podróży niż takiej standardowej pracy, czy też poznają bardzo dużo różnych ludzi, robią bardzo fajne rzeczy, które tylko my czasami oglądamy i myślimy sobie, wow, też bym tak chciał.
Więc mnie to bardzo inspiruje i jakby mega podziwiam ludzi takich, którzy właśnie nie boją się zakwestionować takich podstawowych zasad, które gdzieś tam są, polecę trochę schematem, pozwolisz jednak mimo wszystko, takim właśnie szkoła, studia, praca, kredyt, dom, rodzina i to wszystko.
Taki schemat to też mogą być czyjeś warunki, które po prostu nam pasują, tak?
Dokładnie, ale to trzeba sprawdzić.
A ty mówisz już o takich ekstremalnych przypadkach, tak? Jak w ogóle podróżowanie gdzieś po świecie, wspinanie się, czy nie wiem, chodzenie na szczudłach na przykład.
No ale Kamila, dobrze wiesz, że czasami takie ekstremalne przypadki sprawiają, że trochę nam się rozciąga ta nasza taka strefa komfortu i strefa tego, co my postrzegamy jako okej dla nas.
Jak najbardziej. Tutaj jedna ważna zaleta i też ważna rzecz to jest zwrócenie uwagi na to, co jest tak naprawdę moje, a gdzie dopasowuję się do schematu, tak jak Orest powiedział, tego schematu od rodziców, tego schematu związanego z środowiskiem, które poznałem, czy w którym się wychowuję, czy w którym obecnie pracuję i zrobienie czegoś tak, jak my czujemy. Trochę tutaj chodzi mi po głowie słowo intuicja, bo myślę, że nie zawsze to jest tak do końca racjonalne i tu fajnie Jacek Walkiewicz, to dużo osób po nim powtarza, tak, że nie wszystkie rzeczy się opłaca, ale wiele warto.
Mhm. Dokładnie.
Zwłaszcza dotyczy to takich marzeń, które z jednej strony wydają nam się, no właśnie takie nieracjonalne, nieopłacalne z jakiegoś powodu, ale z drugiej strony chodzi to i męczy nas, że w końcu chcemy to zrobić.
Mhm.
Ja na przykład
Tak, takie wewnętrzne odczucie, nie? O którym mówię cały czas, że to jest jeden z tych kryteriów, w którym powinniśmy też się kierować, żeby tego nie ubijać w sobie i nie iść w czystą racjonalność, tylko właśnie takie poczucie, jednak to serce niech tam gdzieś nas też trochę kieruje.
to budowanie życia na swoich warunkach nie tylko ma plusy.
Ma też minusy.
I o tym za chwilę. Kamila Kruk, mówimy dzisiaj o życiu na własnych warunkach, własnych zasadach, a często spotykam się z takim zdaniem, że po co tworzyć swoje zasady czy jakieś swoje reguły, skoro już są pewne ustalone schematy. Po co się w ogóle z nich wyłamywać? Przecież one są sprawdzone, nasi dziadkowie tak żyli, nasi rodzice tak żyli, znajomi wokół nas tak żyją. Jak ty to widzisz, Orest?
One są sprawdzone, tylko że one są sprawdzone przez osoby, które żyły kiedyś i żyły też w trochę innych okolicznościach. Bo jednak jeżeli dobrze sobie zobaczymy, to mamy troszeczkę inne realia i teraz mamy dużo większe możliwości. Kiedyś podróżowanie nie było tak łatwe, jak jest teraz. Mamy tanie linie lotnicze, możemy dużo latać, możemy pracować zdalnie, czyli coś, czego nasi dziadkowie nie mogli zrobić. Więc jeżeli ktoś chce, trochę jak w tej przypowieści, gdzie mąż z żoną rozmawiają i mąż się pyta żony, dlaczego ty zawsze tą pieczeń przycinasz z boku, a ona mówi, bo moja mama tak robiła, to dzwonią, dlaczego mama robiła, bo babcia tak robiła. A babcia w końcu odpowiada, a robiłam tak, bo miałam małą brytwankę, nie? Są inne okoliczności, nie? Teraz jeżeli mamy większe naczynie, możemy robić co innego i w inny sposób. Stąd jakby jestem bardzo zwolennikiem tego, żeby faktycznie te takie sprawdzone schematy trochę wystawiać na takie, jak operacja na otwartym sercu. Otwieramy, zobaczymy, co tam się dzieje i ewentualnie zmieniamy.
Bo nie zawsze to musi działać w naszych okolicznościach.
Dobra, ale ja tak będę trochę prowokować dalej. Tu powiedziałeś o tym życiu podobnie jak rodzice czy dziadkowie. No ale są takie zasady jak na przykład dekalog, tak? Albo takie wartości jak Bóg, honor, ojczyzna. No to jak to się ma do tego życia na własnych warunkach? Jak ty to rozumiesz przynajmniej?
Do tego, żeby troszkę selektywnie takie jakby wcześniejsze zasady wybierać i trochę je przeramowywać właśnie pod siebie. Oczywiście jakby dla mnie jedną z takich ważnych zasad jest etyczność, czyli to, żeby nie robić krzywdy innym ludziom. Więc jeżeli nasze rzeczy, nasze działania robią krzywdę innym, to jakby dla mnie to jest totalnie nieakceptowalne.
No właśnie,
To jest taka jedna fundamentalna zasada, a resztę jednak dość mocno poddaję pod wątpliwość.
no bo to tak przeramowanie to tak trochę manipulacyjnie zabrzmiało, tak?
Jakby nie ma czemu się dziwić, jeżeli chcemy tworzyć własne zasady, to troszeczkę musimy manipulować tymi, które są już.
Moim zdaniem to się też nie kłóci, bo z drugiej strony to, że tworzymy sobie życie na swoich warunkach, to nie zmienia faktu, że możemy się pewnych wartości, tak jak powiedziałeś, na przykład tej etyczności, trzymać. Z drugiej strony często widzę to, że ktoś deklaruje jako swoją najważniejszą wartość zdrowie lub rodzinę, a później się okazuje, że pali papierosy, w ogóle nie chodzi do lekarza, czy nie dba o jakieś tam badania. Tak samo, nie wiem, nie rozmawia z połową swoich kuzynów czy jakiegoś tam rodzeństwa.
Tak, ale to zalatuje pod lekką hipokryzję. Niby wyznajemy jedno, a robimy co innego. Nie, życie na własnych zasadach bardziej zakłada, że robimy raczej to, co wyznajemy. Jeżeli dla nas jakieś wartości są istotne, jakieś cele, priorytety są istotne, to warto się ich trzymać mimo wszystko.
Orest, no jakie ty trudności napotkałeś, tworząc właśnie takie swoje warunki życia i takie życie, które będzie rzeczywiście według twoich zasad?
W pierwszej kolejności spotkałem się z brakiem akceptacji dość bliskiego grona, czy to rodzinnego, czy znajomych, którzy oczywiście kwestionowali moje decyzje. Te decyzje były takie jak właśnie porzucenie studiów, to, że nie idę do standardowej pracy na etacie 8 godzin dziennie, tylko pracuję zleceniowo. I ja tak oczywiście pracując już kilka dobrych lat, tak funkcjonując, teraz jestem osobą, która inspiruje w ten sposób, nie? Ale to jest ta droga, którą trzeba było jednak przetrwać, żeby ludzie zaczęli nas rozumieć i zobaczyć, że jednak, kurczę, ale to działa, nie? Więc jednak ta silna osobowość bardzo się przydaje osobie, która stara się troszeczkę przeprojektować swoje życie. A na jakie ty wyzwania natrafiłaś w momencie, kiedy zaczęłaś zmieniać troszeczkę swój sposób pracowania?
No u mnie to nie tylko było pracowanie, bo to rzeczywiście był cały styl życia i dużo też z tego, co powiedziałeś, może u mnie jakoś tak znajomych nie odeszło. Nie powiedziałabym w tym kierunku, że ktoś się w ogóle, nie wiem, obraził, czy nie podobało mu się.
Mhm.
Natomiast zdecydowanie były takie głosy ostrzegawcze, trochę wątpiące. I nawet ostatnio dopiero jak spotkałam się z moją przyjaciółką jeszcze z podstawówki i wręczyłam jej książkę swoją, a ona mówi, no to teraz mam dowód, że ta wybrana przez ciebie droga i te wszystkie kroki, które robiłaś, to mają sens, tak?
Mhm.
Natomiast trudność jest jeszcze taka, że ciężko na przykład zrozumieć się z innymi ludźmi, czasem dogadać i czasem mam takie wrażenie, że trzeba po prostu szukać nowego środowiska w określonych tematach.
Mhm. No ty dobrze to ujęłaś, żeby faktycznie jakby nie zostało to, że część znajomych z nas rezygnuje, tudzież przestaje nas rozumieć, żebyśmy nie zostali na jakimś pustkowiu, tylko raczej faktycznie to otoczenie nasze się wymienia na inne. Może tak.
No tak, po prostu mi na przykład okazało się, że brakuje osób, które tak jak ja pracują zdalnie, no bo większość moich znajomych była zajęta na tygodniu, a ja mogłam się spotkać w środę o 10 rano i często pasowało mi to bardziej.
Mhm. Niż weekendy, gdzie my akurat jesteśmy często zajęci.
Dokładnie, albo popołudniami, kiedy na przykład właśnie organizuję jakieś spotkania takie wieczorne czy popołudniowe typu Kobiecy Lublin, typu Klub Coachingu i właśnie się okazywało, że z częścią osób ja przestałam mieć taki czas, kiedy mogę się spotkać. No czasami myślę, że to też jest naturalne, pewne tematy przestają być wspólne, bo jeśli ja nie imprezuję tak mocno, tak bym to nazwała, no to już na przykład niektórym osobom to nie pasuje.
Tak, a z kolei na przykład twoim priorytetem wówczas jest to, żeby gdzieś pojechać w podróż, co inni znajomi nie do końca mogą rozumieć, no bo przecież ważniejszy jest tam koncert tu na miejscu, niż jakaś podróż, nie? Przecież, a ty już masz kupione bilety. I to troszeczkę często się gryzie w rozmowach z ludźmi, że te różne style życia jednak no nie współgrają ze sobą.
No, trudnością jest też na początku to, że wiesz, że coś ci się podoba, typu tak jak ja pracowałam zdalnie z domu, natomiast też musiałam się tego nauczyć, jak to jest pracować w domu, bo rzeczywiście ta motywacja jest zupełnie inna niż jeżeli jesteś gdzieś w biurze i siadasz do komputera i nie masz jakichś takich domowych typowo rozpraszaczy, więc to są też pewne moim zdaniem umiejętności, które musimy zdobyć, jeśli chcemy dokładnie w tym kierunku iść. No i też kolejna rzecz taka, że nie wszystkie te nasze warunki, które sobie na początku ustalimy, dokładnie idą tak, jak chcieliśmy. Tu się też mogą pojawić takie sytuacje, że jednak no, warto się zastanowić, że może na początku coś ustalone to było, wydawało mi się, że będzie moje życie wtedy tak wyglądać, a rzeczywistość trochę to weryfikuje.
Mhm. No bo w trakcie jednak jakby wdrażania już naszego planu okazuje się, że są też inne czynniki, tudzież inne rzeczy inaczej na nas oddziałowują. Co mam konkretnie na myśli, to jakby moja na przykład droga taka, gdzie zupełnie przez przypadek, nie zakładając pewnych rzeczy, stwierdziłem, że Sprawdzę sobie, jak to jest być, jak to jest testować sobie takie różne rzeczy, jak właśnie teatralne, sprawy taneczne, może kuglarstwo. Okazało się, że w tym samym czasie gdzieś inne ciekawsze rzeczy się okazały dla mnie bardziej pasujące, takie jak szczudlarstwo, gdzie teraz jestem animatorem i na przykład w ten weekend jadę poanimować, więc okazuje się, że jedna obrana ścieżka wcale niekoniecznie musi być ta, którą chcemy, tylko ta obok, która gdzieś tam się w trakcie wyłoni.
Ale to już mówisz o ścieżkach, a myślę, że zasady i te warunki, tak, bo to jest już spójne, bo dotyczy to rzeczy artystycznych, zgadza się, możesz pracować zdalnie i tutaj te twoje warunki spełniało zarówno pewnie kuglarstwo, jak i na przykład szczudła, jak i jakaś inna dziedzina.
Mhm. Dokładnie tak. A przy tym wszystkim jakby ostatnimi czasy dołożyłem sobie bycie szefem dość ważnej instytucji, gdzie wymaga to ode mnie troszeczkę większego nakładu pracy, ale to też jest tak, że ja to wkomponowałem we wszystkie inne działania, które robię dotychczas. Więc jeżeli ktokolwiek zobaczy, ktoś, kto by wyobrażał sobie, że szef to jest osoba jedna, która jest dość często i robi tylko i wyłącznie to, no okazuje się, że ja robię 4 rzeczy, które są totalnie rozpięte.
Natomiast myślę, że jest to też ważny temat w tej chwili, bo nie tylko ty czy ja jesteśmy osobami, które robią multum rzeczy, ale wiele osób, z którymi rozmawiam, właśnie w ten sposób funkcjonuje. To jak zacząć budować życie na własnych zasadach? Jak ty to robisz, robiłeś? Co ci wpada do głowy? Jak to?
Swego czasu, jak zacząłem sobie gdzieś tam wymyślać różnego rodzaju pomysły na siebie, na swoją osobowość, na to, jak będę spędzał czas wolny, czy też pracę, zacząłem testować to. I przetestowałem, że wyjazdy takie w okresie świątecznym, zwłaszcza na zimę, gdzie troszeczkę uciekam od polskiej pluchy zimowej, są akurat właśnie tym, co bardzo lubię. Natomiast wyjazdy jesienią i wiosną dłuższe dalej jakby niekoniecznie mnie kręcą, natomiast bardzo wtedy uskuteczniam wyjazdy weekendowe, co też jest może taką właśnie formą do przetestowania, czy nam bardzo odpowiada to, że w piątek, jeżeli ktoś z nas pracuje na etacie, w piątek po pracy zabieramy torbę, wsiadamy w pociąg, samochód, lecimy gdzieś, zwiedzamy jakieś części i wracamy w poniedziałek z samego rana prosto do pracy. Znam osoby, które tak robią i bardzo dobrze sobie z tym radzą, ale znam też taką osobę, która kiedyś wymyśliła sobie, że chcę popodróżować dalej. Okazało się, że dojechała tylko do Czech i po 5 dniach wróciła, bo stwierdziła, że to nie jest dla niej. Więc jakby warto testować takie rzeczy też, zanim cokolwiek uznamy, że to jest taką naszą właśnie zasadą na życie.
Po prostu sprawdzić w praktyce to, co sobie wymyśliliśmy tak naprawdę.
Tak.
No i tu można...
I w międzyczasie się może okazać, że to troszkę coś innego nam odpowiada, albo całkiem to nam nie odpowiada i wymyślimy sobie coś innego jeszcze.
Czyli takie eksperymentowanie, byśmy powiedzieli z tym.
Mhm.
Moim zdaniem fajnie jest pomyśleć o tym, jakie kryteria, jaką jakość chcemy sobie znaleźć w określonych działaniach. Ja tu mówiłam o tej pracy przykładowo, to może też dotyczyć czasu wolnego. Czyli jeśli wiem, że dla mnie jest ważny odpoczynek, to ustalam go sobie jako moją tą jakość, jako ten mój warunek i wtedy na przykład podróże kształtuję w ten sposób, żeby sporo tego odpoczynku było. Czy tak jak mówiłam, spotykanie się, praca z ludźmi, czy w ogóle jakieś działanie z ludźmi, tak już dobieranie swoich działań, żeby ci ludzie się w tym znajdowali. Czyli najpierw ustalenie sobie jasnych kryteriów, warunków, jakie ma spełniać dane działanie. Tym sposobem mi się zdarzyło już nieraz, najpierw nawet tak zastanawiałam się, że może nie do końca dobra decyzja, ale odmówić pracy na etacie, bo wiem, że przynajmniej w tym momencie mojego życia nie czuję się z tym dobrze.
Mhm.
Wolę elastyczne godziny, wolę wiedzieć, że jednego dnia pracuję nawet 16 godzin, ale drugiego, jeśli chcę, mogę całkowicie odpoczywać, tak?
Mhm. Masz tak, żeby to nie kolidowało tak na dobrą sprawę z tym, co ty potrzebujesz.
Że mogę pracować... Tak, mogę pracować o 1:00 w nocy czasami, jeśli tego chcę, ale znowu innego dnia chcę wiedzieć, że mogę sobie spać do 11. Ale to są moje warunki i mój wybór. Ktoś inny, i znam takie osoby, mówi, że on właśnie uwielbia mieć to uporządkowanie, wie, że wychodzi o godzinie 16, wyłącza telefon i nic go nie obchodzi związanego z pracą. Więc to znowu, to jest kwestia dopasowania do tego, tak naprawdę, co my lubimy.
Mhm. I żeby jeszcze łatwiej poszukiwać własnych takich zasad na życie, właśnie warto jest słuchać inne osoby, podglądać inne osoby, inspirować się innymi osobami, bo tak jak właśnie ty masz pewien swój styl życia, ja mam swój styl życia, ktoś jeszcze inny ma zupełnie inne podejście do życia, a dlatego warto jest podglądać te osoby i wybierać sobie z każdej osoby coś innego. To ja nazywam to troszeczkę mentalnym Frankensteinem, gdzie sklejamy swoją osobowość, swoje podejście do życia, swoje zasady właśnie tak biorąc coś od jednej osoby, coś od innej, jeszcze coś od innej i to nie muszą być osoby, które znamy osobiście, personalnie, ale mogą być takie, które, nie wiem, czytamy bloga, widzimy prezentację ich, mieliśmy okazję przeczytać ich książkę, gdzie troszeczkę żyjemy z taką osobą. Tego troszeczkę nam też brakuje, że my się nie inspirujemy innymi osobami, raczej patrzymy, o, ci to mają fajnie. Zamiast pomyśleć sobie, okej, mają fajnie, ale co z tego możemy my przerzucić do swojego życia i jakby troszeczkę je zmodyfikować.
Tu fajnie działa ta zasada, którą powiedziałeś, o ci to mają fajnie. Jeżeli właśnie taka myśl odpala nam się w głowie, to znaczy, że w działaniu tej osoby jest właśnie coś, co nam się podoba i co może chcielibyśmy do nas.
I co nas skusi.
A podsumowując, to życie na naszych warunkach to tak naprawdę stworzenie sobie takiego życia, w którym będziemy lubić to, co robimy, pasjonować się tym, I też zapewniać sobie wszystkie takie drobne rzeczy, które z pozoru wydają się nieistotne, ale dzięki temu, że je poskładamy w całość, tworzą nam rewelacyjne wakacje, tworzą nam świetny odpoczynek, powodują, że uwielbiamy naszą pracę i również zapewniają nam to, że relacje z innymi ludźmi są najlepsze.
I powiedziałbym i dołożyłbym do tego jeszcze to, że ta nasza osobowość bardzo się umacnia, bo żeby wytrwać na własnych zasadach, często trzeba mieć mocną osobowość, a mocną osobowość właśnie bierze się z tego, że mamy własne zasady.
Dziękujemy Wam bardzo. Kamila Kruk.
I Orest Tabaka.
Dobrej nocy.